Trójki Łódź. Tor dziewiąty Filip Rowiński, A Z S A W F Warszawa. Pierwszy półfinał z żabką, rano zacięta rywalizacja. Dwóch zawodników, trzech zawodników poniżej jednej minuty pływało. Rekord Polski pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt. Adama Pluteckiego minimum na Mistrzostwa Europy pięćdziesiąt osiem osiemnaście. No ja tak już, tak jak już mówiłem rano, no czekamy na jakiś dobry występ, bardzo dobry występ polskiego żabkarza, abyśmy mogli uzupełnić o czwartego zawodnika tą naszą sztafetę zmienną, która no ciągle czeka na, na tego żabkarza, który pływałby w granicach minuty na długim basenie. Tokarski, Hołów, tor drugi, tor szósty. dwadzieścia siedem sześćdziesiąt siedem Tokarski, Hołów dwadzieścia siedem osiem. No i patrzmy na trzecią dwudziestkę piątkę. Trzecie dwadzieścia pięć i na prowadzeniu Maciej Certa. Tokarski jest drugi, Stolarski trzeci, Hołów spada na pozycję czwartą. Arentewicz na torze piątym. Jacek Arentewicz, Marcin Stolarski, Maciej Certa. No równiutko tutaj płynie cała piąteczka. Ładnie, poniżej minuty. Pięciu zawodników mamy poniżej minuty. pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści dwa. Marcin Stolarski wygrywa w tym wyścigu. Maciej Certa jest drugi, pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści siedem. Tokarski pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dwa, identyczny.